Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam dzień minął dzisiaj fajnie. Mówię dzisiaj minął, bo myślę, że vloga wrzucę wieczorem, także obejrzycie go sobie już przed spankiem. Mam nadzieję, że minął Wam fajnie. Po Waszej myśli wszystko, co sobie zaplanowałyście, udało się Wam, bo słuchajcie, takiego pecha, jakiego <laughs> dzisiaj mam, to po prostu jak coś nade mną dzisiaj, nie wiem, ktoś mi chyba chce zrobić dzisiaj na złość, słuchajcie. Miałam jechać, zapisać się do szkoły. To jest dość ważna sprawa, bo już zdecydowałam się, że będę chodziła do angielskiej szkoły. Miałam umówione spotkanie na 9:00 w mieście, które jest oddalone tutaj od nas o godzinę. No i to było dość ważne spotkanie. No bardzo ważne, no <laughs> szkolne, bo niedługo się rok szkolny przecież zaczyna, w sumie zaraz. No i słuchajcie, nastawiłam sobie budzik na 5:00, o tej 5:00 wstałam. No i byłam zadowolona, fajnie, bo to akurat inne miasto, nagram Wam daily vloga, będzie dość ciekawie, będę mogła Wam pokazać parę fajnych, no fajne jakieś ujęcia, no wiecie o co chodzi, jakoś fajnie, żeby ten vlog wyglądał. No i wstałam sobie wcześniej, żeby móc dla Was nagrać ten wstępik, który widziałyście na początku. Miał ogólnie wyjść lepiej, no ale kurczę, już tak się spieszyłam, nie chciałam się spóźnić, bo miałam jechać autobusem. No i wstałam o tej 5:00 i słuchajcie, tak mi szybko przeleciał czas, tak niesamowicie szybko mi to zleciało, że nim się nie obejrzałam, to była już 7:45, a do szkoły miałam na 9:00, nie pamiętam, czy mówiłam. Nie wiem, jestem tak zestresowana, że po prostu no, do szkoły miałam być, w szkole miałam być na 9:00, autobus miałam 7:50. Słuchajcie, o 7:40 w ogóle nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jak ten czas szybko minął, że nagle z 5:00 zrobiła 7:45 i słuchajcie, nie zdążyłam na autobus. Damiana, bo my teraz jeszcze samochodu nie mamy, dopiero Damian będzie, znaczy dopiero jesteśmy w trakcie jakby kupowania auta. Zastanawiamy się jeszcze, tam musimy parę dokumentów jeszcze pozanosić do Do, no nie wiem jak się nazywa, to są męskie sprawy. Jeszcze tam parę <laughs> dokumentów jeszcze Damian musi donieść, żeby dostać auto. No i chwilowo na ten moment nie mamy auta, żeby przejechać z jednego, no żeby w ogóle jeździć autem. Jezus, no jak ja nawet dzisiaj się nie potrafię wysłowić. Taka jestem wściekła. No i nie zdążyłam. Nie no, co ja gadam, po prostu to jest jakiś... Dobra. I tak, nie zdążyłam na ten autobus. Autem nie miałam jak pojechać, nie miałam z kim, bo tata Damiana w pracy, moja mama też tutaj nie ma auta, bo przecież sama przyleciała samolotem. No i po prostu masakra, wróciłam do domu. I jeszcze słuchajcie, co się stało przed wyjściem, kiedy się szykowałam. Moja prostownica, słuchajcie, mam prostownicę 1,5 roku. Jest to firma Rowenta, czyli dobra firma jak na prostownicę. Zawsze miałam z tej firmy prostownicę i super mi się sprawdzały. I dzisiaj jak na złość, kiedy chciałam nagrać filmik z Damianem, kiedy chciałam nagrać dla Was Get Ready With Me z fajną fryzurą, to po prostu wszystko idzie mi pod górkę, wszystko na złość. Słuchajcie, prostownica mi się zepsuła. Nie wiem jakim cudem, nie wiem jak, po prostu akurat dzisiaj jestem, ojejku, tak zdenerwowana. Po prostu ekranik mi w ogóle wygasł, no ale mówię, ekranik ekranikiem, może po prostu, nie wiem, tam bateria w tym ekraniku. No, myślałam, że po prostu nie będę miała wyświetlanych ile jest stopni, a będzie się po prostu sama nagrzewała. Ale niestety nagrzała się do, nie wiem ilu tam, chyba 120 stopni, bo w ogóle włosów mi nie wyprostowała, co możecie zobaczyć. Mam tak okropne włosy, że dajcie spokój. I później ją trochę uderzyłam, znaczy no uderzyłam, no troszkę ją, no, trzepłam, no wiecie, jak <laughs> to ludzie, no że też jestem człowiekiem i no po prostu się zdenerwowałam, ją trochę tam pacłam, to już w ogóle się rozleciała cała, w ogóle już nic nie chciało grzać ani nic. No i poszłam do sklepu i mówię, muszę sobie kupić nową, prawda? No bo jak, no tyle miałam planów, tak się popłakałam, tak z tym wszystkim, tak od rana wszystko się nazbierało. No i poszłam do sklepu i mówię, i patrzyłam sobie w katalogu, bo tu mamy taki sklep, że nie jest asortyment wystawiony na półki, tylko trzeba w katalogu sobie odszukać dany produkt i później idziemy do kasy i panie sprawdzają, czy ta akurat rzecz jest akurat czy ta rzecz akurat jest na magazynie, czy jej po prostu nie ma i trzeba chwilkę poczekać.
Jakieś tam 2, 1 dzień, zanim ją sprowadzą. No i słuchajcie, wybrałam sobie prostownicę z takiej firmy tutaj szkockiej, Be-Baby, nie wiem, jakoś tak, nieważne już teraz. Pokażę Wam w jakimś haulu, o ile w ogóle ją będę miała. No i idę zadowolona do kasy, bo słuchajcie, fajna promocja akurat była z 60 funtów na 30, pół ceny, także mówię super. Podchodzę do kasy, pani mówi, że niestety w tym momencie nie ma jej na magazynie i będzie dopiero za tydzień. Słuchajcie, <laughs> ja mówię ekstra, w ogóle wszyscy dzisiaj, nie wiem, wszyscy robią mi tak na złość, jeszcze słyszycie, jak mi walą nad głową. Nie dość, że wstałam tak wcześnie, to teraz nie mogę się wyspać, bo nade mną robią remont i po prostu... Dobra, nie chcę Wam już rzędzić, nie chcę Wam psuć nastrojów, humorów. Nie wiem, pójdę coś ze sobą zrobię. <laughs> Nie wiem. Trudno, nie będę miała wyprostowanych, nie będę miała prostownicy, nie będę miała prostych włosów przez jeszcze 8 dni. Także kurde, z Get Ready With Me lipa, bo nie wiem, może z Damianem coś nagram w kitce. Nie wiem, nie lubię siebie w kitce teraz, bo mam ten drugi podbródek, taka jestem. Dobra, może pojedziemy na basen dzisiaj. Ciasto na pewno dzisiaj chcę zrobić, to Wam troszkę popokazuję. No i tyle. Także tylko troszkę musiałam z rana pomarudzić i widzimy się już niedługo. Zobaczcie, chyba listonosz usłyszał moje jęki <laughs> na temat dzisiejszego dnia i przyniósł mi torebeczkę, którą zamówiłam sobie, słuchajcie, chyba z 5 dni temu z Wisha. I przyszła mi już dzisiaj, jestem w mega szoku. Bardzo szybko. Poszukiwałam właśnie takiej zwykłej białej kopertówki, którą będę mogła sobie założyć przez ramię na zakupy tak szybko, bo wszystkie torby mam takie duże, wiecie, i chciałam właśnie taką malutką, żebym szybciutko tylko ją wzięła na zakupy, bo na przykład jak wracamy z zakupów i trzeba, znaczy teraz może nie, bo jak jestem w ciąży, to nie dźwigam, ale jak chodzimy na zakupy i noszę te ciężkie siaty i jeszcze mam torbę na ramieniu, to po prostu idzie się, nie powiem co. A tak to jest fajna, bo na takim paseczku i no śliczna jest, identyczna jak z obrazka. Ale to jeszcze będę mówiła o niej pewnie w haulu. Hej! Słuchajcie, mam do Was pytanie, czy u nas w Polsce też jest taki problem, żeby dostać kocyk dla niemowlaczka, taki ciepły, porządny, gruby kocyk do spanka albo do wózeczka? No słuchajcie, nawet patrzyłam na, tak, patrzyłam na eBayu, patrzyłam na Wishu i same takie cieniutkie. Ja tutaj też kupiłam, to już dawno, taki w Primarku i on jest taki cieniutki. A taki już mam, a chciałabym właśnie taki grubszy. I słuchajcie, patrzyłam na eBayu, na Wishu, no nigdzie nie ma, no po prostu same właśnie takie cienkie. Weszłam nawet z ciekawości na Allegro, bo gdyby był tak, to by przyszedł mi do domu pocztą. Dziadkowie by odebrali po prostu i zrobili paczkę.
A tak to, no i wchodzę na Allegro i nie ma, słuchajcie, i nie ma. No, nie wiem, nie produkują dla takich małych dzieci <laughs> kocyków, nie wiem. Bo kupiłam takie dla dorosłych, ale się boję, że, znaczy dla dorosłych, taki, wiecie, dla normalnych, no, dla dużych ludzi, ale boję się, że będzie zbyt szorstki i maluchowi może jakieś uczulenie wyskoczyć, czego bardzo nie chcę. Także nie wiem, dajcie mi znać, gdzie może któraś z Was mieszka w UK i ma jakiś sklep sprawdzony z takimi rzeczami. Piszcie w komentarzach. Hej, wracam do Was, mam trochę lepszy humor, nie wiem czemu, pewnie hormony ciążowe, ale dobrze. Robię właśnie ciasto marchewkowca, nie pamiętam, czy wam mówiłam, że będę robiła marchewkowca, czy nie. Tak czy inaczej robię marchewkowca i słuchajcie, jestem w kuchni i tak wyglądam sobie przez okno. I słuchajcie, mam tak piękny ogród, tak pięknie zakwitły mi kwiatki i drzewo, że musicie to zobaczyć. Idziemy. A tutaj to drzewko. Zobaczcie, jakie śliczne, różowiutkie. Przepięknie. A tutaj kwitnie, nie mam pojęcia, co to będzie, ale coś kwitnie. <laughs> Na razie jest takie sobie, ale tutaj po prostu jest pięknie. Chyba te kwiatyki mi tak humor poprawiły, wiecie? <laughs> Dobra, uciekam, bo bąk lata, ja się strasznie boję. Uciekam robić dalej ciasto.
Mam poczwórny podbródek.
<laughs>
A. No. A ogólnie zostałem zmuszony do tego. Sam nie wiem do czego. Mam coś powiedzieć do obiektywu. Dziwnie się z tym czuję, nigdy tego nie robiłem, ręka mi drętwieje. Ogólnie no co ja dzisiaj robiłem? No mam dzień wolny.
Piszesz pamiętnik?
Mój dzień wolny polega na tym, że nie mam dnia wolnego. Cały dzień chodzę, zapisuję, robię zdjęcia, drukuję, skanuję, wrzucam, przerzucam, wysyłam, rozsyłam. Ogólnie papierkowe roboty, bardzo dużo tych papierkowej roboty.
<laughs> Jak się zestresował!
Ten obiektyw. Ten obiektyw robi coś dziwnego.
Nie, on cię po prostu fokusuje.
On harczy na mnie.
No, <laughs> nie lubię cię.
Dziwny obiektyw. No, a jak ja robiłem te wszystkie dziwne rzeczy... Zostaw to.
No już nie będzie haj.
A jak ja robiłem wszystkie te inne różne rzeczy, to Madzia w tym czasie upiekła ciasto.
Mówiłam, że robię.
To ale ja nie mówiłem. I będzie ciasto. Marchewkowiec. Można też zrobić podobno cukiniowca jeszcze i burakowca.
<laughs> Buraczanka.
Ale z racji na brak cukinii i buraków będzie marchewkowiec, bo marchewki mamy już z 1,5 roku w lodówce.
Nie? <laughs>
Mam suchy nos, dlatego mnie tak miażdży.
Wiem.
No i ogólnie no, tak jak widać, no. Teraz siedzę i oglądam Malanowskiego. To się, nie wiem, to ma być pamiętnik? Ja nie potrafię robić pamiętników, bo nie wiem, jakoś tak słabo. No to tak.
Pozdrów wszystkich ładnie.
Tak, i pozdrawiam wszystkich ładnie, yo. Pozdrawiam.
O, kiedy filmik?
Filmik? Filmik będzie, jak kupimy prostownicę. Bo ogólnie jest problem z prostownicą.
Już opowiadałam.
Kupiliśmy jakiś czas temu prostownicę w Polsce. Rowenty, jakaś Elite, ale ja muszę dać recenzję.
Ja już mówiłam.
Była najświetniejsza w całym sklepie, najdroższa w całym sklepie, więc ją wzięliśmy. Po okresie gwarancji, który prawdopodobnie trwał rok, właśnie padła.
<laughs> Półtora chyba.
Bez przyczyny. Żadnej. Po prostu przestała działać. Przekręt żarówkowy. Świetnie. Więcej nie polecam żadnych produktów Rowenty, nic takiego, to jest po prostu zdzierstwo. Strata pieniędzy, wyrzucone w błoto. Kupcie sobie jakąś za... Nie wiem, jakie są ceny w Polsce. Tu jest taka za 9 zł, za 9 funtów.
200.
Kupcie sobie taką za 9 funtów. Się zepsuje, to nie będziecie płakać. A taki badziew? Tyle pieniędzy jo. I macie prostownicę. To.
Dobra, następne będzie nagranie, jak będziesz testował, czy ciasto mi wyszło.
Dzisiaj jeszcze?
No pewnie, zaraz się zrobi.
To ja dzisiaj będę jeszcze ciasto testował. Nic nie wiedziałem.
Dobrze.
Królik doświadczalny.
Dobrze, to pożegnaj się.
Ja jeszcze dzisiaj mam tatę angielskiego uczyć.
No.
To do zobaczenia?
Hej, tak jak wcześniej mówiłam o tym aucie, że na razie załatwiamy tam papierkową robotę i w ogóle. To właśnie jedziemy, ciasto się już zrobiło, na razie stygnie sobie w kuchni. Jak przyjdziemy, to będziemy próbować, nie?
Tak.
No, to jedziemy. Hej, my już właśnie wróciliśmy. Sprawy jak na razie idą do przodu, także fajnie, nie?
No.
Jutro będziemy mieć decyzję, czy zostaniemy autko, czy nie, także jesteśmy w sumie zadowoleni.
Na razie mamy papier, co będziemy brać i na ile.
No.
No mam nadzieję, że to będzie.
No zobaczymy, jak nie, no to trudno, będzie trzeba co innego kombinować, no ale miejmy nadzieję.
Jak nie, to się popłaczę. I kupię rower. Szybki rower.
Tak, Maxa będzie jeszcze woził rowerem.
Tak, takie siodełko mu kupię, fotelik. Albo w plecaku będę go nosił takim specjalnym dla Bobasa, też takie plecaki są. Przestań, bo paski mnie pogrubiają. Jeszcze grubszy jestem niż naprawdę.
No, także trzymajcie kciuki jutro za to autko. Damian teraz idzie próbować ciacho i zaraz zobaczymy, jakie mi wyszło. No, jesteś teraz nagrywany na żywo. Damian pierwszy raz je marchewkowca. Zobaczymy, czy mu będzie smakowało.
No i co? <laughs> Ej! Nie smakuje ci? Co jest?
Jest bardzo dobra.
Tak?
Aha.
Na pewno? Czy udajesz?
No? Nie.
No jestem ciekawa, czy ci smakuje, czy tak mówisz, tylko żeby byłoby mi miło.
Nie. Smakuje mi.
No powiedz prawdę.
Mówię prawdę, smakuje mi. Tylko nie przepadam za ciepłymi ciastami.
No bo jeszcze jest troszkę ciepłe.
Ale nawet jak na ciepłe ciasto.
Dobra, co?
Taki marchewkowy piernik.
No, pierniczek taki. Dobra, żegnaj się, bo już ja uciekam spać.
Czuję tu jakieś nasiona.
Słonecznik. Żegnaj się.
Dobra robota.
No.
Adios, compadres. Do zobaczenia w przyszłym filmiku.
Kochany, ja już uciekam. Naprawdę jest godzina chyba po 19, ale jestem tak zmęczona dzisiejszym dniem. Tak mi dał się we znaki, tak mi dał w kość, że po prostu nic innego, tylko iść, umyć się, zmyć makijaż i położyć się spać. Także żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Widzimy się już w następnych filmikach.